Profesor Włodzimierz Dłubacz, KUL Lublin. Proszę Państwa, 13. Międzynarodowe Interdyscyplinarne Seminarium Naukowe dobiegło końca. Dzisiaj szósty dzień naszych dyskusji, naszych wykładów, no i naszego spotkania. Dzień dzisiejszy poświęcony był kilku ważnym tematom. Zaczęło się od prezentacji koncepcji Uniwersytetu Katolickiego Henryka Newmana, kardynała, który tą koncepcją chciał dać odpowiedź na kryzys europejskiej kultury. Chodziło o to, żeby tworząc uniwersytet, w tym wypadku katolicki, nawiązać do klasycznej tradycji i zbudować uczelnię, która by dawała pełne wykształcenie, uniwersalne wykształcenie studentom. Uzbrajała absolwentów właśnie w wiedzę z różnych dziedzin, ale o charakterze mądrościowym, takim, wiedzę, która daje możliwość pokierowania dobrze właściwie swoim życiem. I to miał być cel uniwersytetu, nie zawodowy, a mądrościowy. Kolejną sprawą, która została tutaj przedstawiona w ramach tego dnia i tego spotkania, to był problem globalnego ocieplenia. Wskazano w referacie, że jest to pewien problem i że uczeni zapatrują się na ten temat różnie, są różne interpretacje, rzecz wcale nie jest prosta. Człowiek ma minimalny, właściwie to prawie że go nie ma, wpływ na zmiany klimatyczne. Tu powołano się na różne autorytety, które wygłaszają takie twierdzenia. Z kolei zajęto się zagadnieniem w kolejnym referacie pokoju i tutaj przywołano encyklikę Pacem in Terris, czy pokój jest dla wszystkich. Prelegent zwrócił uwagę, że na świecie wciąż toczą się wojny, że te zasady pokoju wypracowane w tej encyklice, przedstawione w niej, nie są respektowane. Gdyby były respektowane na świecie, nie byłoby przynajmniej części tych wojen, jakie się toczą. Po przerwie zwrócono też uwagę w kolejnym wystąpieniu na intelektualne i moralne bezdroża ideologii rosyjskiego imperializmu. Przedstawiono czy wyjaśniono pojęcie imperializmu, wskazano na historyczne korzenie rosyjskiego imperializmu i na imperializm rosyjski jako, rzec można, immanentną cechę państwowości rosyjskiej i społeczeństwa rosyjskiego. Proszę Państwa, następnym tematem podjętym dzisiaj był temat wychowania i edukacji. Prawda, czym jest edukacja, czym jest wychowanie, ale w ujęciu już świętej pamięci księdza profesora Andrzeja Maryniarczyka. Przedstawiono tam całą koncepcję rozwoju osoby ludzkiej i no, jej wagę dla pedagogiki współczesnej, zwłaszcza tej pedagogiki rozumianej klasycznie, mądrościowo, nawiązującej do budowy i rozwoju sprawności intelektualnych i moralnych człowieka. Ostatnim referatem był referat na temat mądrości. Czym jest mądrość, jakie są jej rodzaje, jak należy ją rozumieć. Rozróżniano mądrość ludzką, mądrość Bożą, a więc rozróżniano, dokładniej mówiąc, mądrość filozoficzną, mądrość teologiczną oraz tak zwaną mądrość naukową, czyli scjentystyczną. Wskazano, że ta trzecia mądrością nie jest, aczkolwiek za taką często w kulturze współczesnej uchodzi. Na zakończenie odbyła się dyskusja, zresztą po pierwszej i po drugiej części tych wystąpień, bardzo ciekawa i rzeczowa. No i rzecz cała zakończyła się podsumowaniem i wystąpień całego tygodnia i wręczeniem certyfikatów uczestnictwa, a także zaproszeniem wszystkich do udziału w następnym, już 14. seminarium w przyszłym roku. To tyle na temat dnia dzisiejszego. Dziękuję bardzo.